Cześć moi drodzy, witajcie w dzisiejszym odcinku. Ja mam na imię Zosia, jestem stylistką, ale jak widzicie dzisiaj nie jestem sama, bo jestem z moją super kumpelą Emi, która też na co dzień pracuje jako stylistka.
Cześć wszystkim.
I słuchajcie, mamy dzisiaj dla Was taki, myślę, fajny odcinek, bo będziemy tworzyć różne stylizacje na jesień i zimę. I jak wiecie, ja tutaj <laughs> z moim <laughs> brzuchem mogę pokazać Wam stylizacje ciążowe, zresztą zrobiłam to w ostatnim odcinku, jak macie ochotę, to Was zapraszam na ten odcinek. A dzisiaj przygotowałam coś dla Was albo dla tych, które nie są w ciąży i po prostu chciałyby się zainspirować, zobaczyć jakieś różne pomysły, co można fajnego założyć na jesień i zimę. No i taki dzisiaj będzie właśnie o tym odcinek, więc jak Was ten temat interesuje, no to zapraszam. I na początku dodam, że partnerem dzisiejszego odcinka jest marka LILYSILK, która specjalizuje się w ubraniach z jedwabiu oraz z kaszmiru. Zatem niektóre z ubrań, które będę dziś Wam przedstawiać w różnych stylizacjach jesienno-zimowych, właśnie pochodzą z tej marki. Jeśli coś Wam się spodoba, to jak zawsze macie podlinkowane w opisie pod filmikiem. Do tego macie kod do marki LILYSILK. Tutaj Wam też opisuję wszystko dokładnie, szczegółowo i w opisie, jak sobie rozwiniecie, macie również to rozpisane. Jeśli macie ochotę, to śmiało korzystajcie. A my tymczasem zaczynamy tworzyć dla Was stylizację. Dobra, to zaczynamy, dziewczyny, tworzyć stylizację. Zacznijmy sobie od tych oto pięknych, czarnych, jedwabnych spodni. Także Emi, włóż, przebierz.
Przebiórka.
Ja od razu ci coś dam na górę, żebyś miała do tego.
Dobra.
Włóż sobie taki ten i pokaż się. No dobra, to mamy jakąś bazę, a teraz ją sobie tutaj dopracujemy. Zaczęłabym od pierwszej rzeczy, czyli założyłabym Ci pasek. Przede wszystkim dlatego, że te spodnie nie kończą się teraz, nie zaczynają się w odpowiednim miejscu u Ciebie, bo powinny być trochę wyżej, wtedy się będą lepiej układać. Zaraz Ci to pokażę. O, dobra, widzisz? I teraz Ci troszkę podniosłam ten stan, on jest trochę wyżej i dzięki temu te spodnie się ładniej na Tobie układają. Dobra, kolejna rzecz. Oczywiście buty, <laughs> proszę bardzo. Do tego bym założyła mokasyny. I weźmiemy Twoją marynarę z lumpa. <laughs> Opowiedz coś o niej więcej. Bo jeszcze ma tą. <laughs> Jeszcze ma znaczek, to znaczy ten z metki.
Tak, nowy nabytek tak naprawdę.
To ile za nią dałaś?
20-30 zł? Jest wełniana. No ja lubię, jestem fanką oversize'owych marynarek, także dla mnie to dobry wybór.
No, Ty fajnie w takich wyglądasz. Daj rękę.
No i też mi się spodobała ta tkanina, w sensie, że będzie pasowała ona właśnie do ciemnych rzeczy i do jasnych.
Troszeczkę.
No, można tak, można, jak ktoś woli schować, można schować kołnierzyk, tak jak przed chwilą miałaś, albo można go tak wyciągnąć, żeby było jeszcze ciekawiej. Dobra.
No, mi się podoba wyciągnięty taki.
Ok. Tak?
Tak vintage'owo bardziej, no.
Proszę bardzo. Torebka. Jakby słońce zaświeciło, <laughs> to można jeszcze okulary zarzucić. Okej, dobra. I mamy, dziewczyny, taką mega klasyczną stylizację, czyli czarny dół, biała góra. O, odwinął nam się tutaj. Biała góra, czy taka kremowa. Do tego oversize'owa marynarka z lumpa za 22 zł. <laughs> Tak? I klasyczne dodatki, czyli mokasyny. Jak teraz jesienią nosicie takie buty, gdzie widać Wam kostki, to polecam Wam właśnie albo wkładać rajstopy, albo na przykład podkolanówki, czy coś takiego, tak żeby to ładnie wyglądało. Nie wkładamy tam absolutnie jakichś <laughs> frotowych skarpet, ani nic takiego, bo to stylowo nie będzie wyglądać. Ok, to mamy pierwszą stylówę. Lecimy dalej. Może byśmy w jakiś sposób jeszcze te spodnie do stylizacji kolejnej wykorzystały, więc tutaj wyciągnę sobie ten oto sweter. W dotyku petarda, bo to jest kaszmir 100%, więc jest naprawdę świetny. Proszę Cię, Emilio, włóż ten oto sweter.
Dobrze.
Ok, to mamy kolejną stylówę. I teraz tak, ja nie w każdej stylizacji, za chwilę Wam to pokażę, ale w wielu stylizacjach lubię podwijać rękaw, bo to tak od razu ładniej buduje proporcje. Ale tak jak mówię, nie w każdej, za chwilę zobaczycie takie, w których niekoniecznie. I teraz tutaj masz ten pasek, tak, więc mamy już ten pasek i też ja bym podwinęła ten sweter. On jest taki w ogóle krótszy, jakbyście go zamawiały, to daje znać, że on jest, no nie każdy lubi krótszy, niektórzy wolą krótsze, inni wolą dłuższe, więc tak daje znać, że on jest raczej krótszy.
No tak do wyższego stanu super.
Do wyższego stanu mega. Ja sobie w ogóle ten sweter zostawiam i już się nie mogę doczekać, jak go będę nosić. Na razie nie mogę, <laughs> bo by mi tu pas <laughs> ciążowy wystawał od spodni, ale pięknie. Dobra, do tego możemy torebkę. O i proszę, moja droga, kaszmirowy sweter, jedwabne spodnie. <laughs> Jak ty się czujesz?
Bardzo dobrze. No tak klasycznie, wiesz, black and white.
Black and white, no.
Na różne okoliczności, że tak powiem, wiesz.
Mi się ten sweter mega podoba. Ja lubię w ogóle takie, no, czuć ten kaszmir.
Jest bardzo przyjemny też w dotyku, no.
Słuchaj, do tego można by ci było założyć czarny płaszcz.
Czuć tą jakość. Mhm.
I to twój płaszcz. Szyty na miarę. Proszę.
Pięknie. No i ekstra. Torebka do tego. Dobra. No i napiszcie, jak Wam się podoba taka stylizacja. Dzisiaj lecimy taką klasyką. W sumie taką najbardziej lubię. Dobra, to lecimy z kolejną stylizacją. Następną stylizację stworzymy na bazie tego swetra i do tego dołożymy spódnicę, którą Wam już zapowiadam, że będzie taka piękna w ANSIN. W tym kolorze będzie na wiosnę, bo to jest taki raczej wiosenny kolor, ale my go zostawimy na jesień. Natomiast będzie też taka czarna i butelkowa zieleń, jakbyście chciały, w grudniu, na początku. Ona jest w tencelu.
Super.
To załóż i będziemy ją stylizować. Dobra, to do tego sobie założymy, moja droga, buty na obcasie, zamszowe, tak żeby zachować taki ładny, elegancki look. Tu Ci jeszcze włożę to ładnie. Przypominam, dziewczyny, że można układać bluzki czy swetry do środka albo na prosto jakby całkiem wkładać, albo też można częściowo je wkładać, tak jak ja tutaj. I na przykład czy to z boku sobie włożycie, czy na środku, to już wiecie, kwestia inwencji twórczej i tego, z czym łączycie, jak to się ułoży. Podwiniemy sobie rękaw i do tego założymy pasującą do wszystkich stylizacji na świecie torebkę Zophii. <laughs> Proszę bardzo. Tak? O, to będzie ładnie wyglądać. Dobra, i czasem, często są takie wyzwania z tym, tu bym go nawet troszeczkę opuściła w dół. Właśnie pamiętajcie, że jak wkładacie bluzkę czy sweter, to można go trochę tak wyciągnąć, tak? Żeby on się tak ładnie ułożył. I często są wyzwania przy takich spódnicach, na przykład co jaki płaszcz, więc tutaj Wam pokażę, co będzie fajnie wyglądać. Proszę bardzo. Widzicie, pięknie długość się nam tutaj łączy, bo zawsze wyzwanie jest, jak jest taka długość, wiecie, gdzieś dotąd, dotąd, to wtedy nie zawsze to dobrze wygląda. Tu nam się w tej stylizacji pięknie to połączyło i dzięki temu tworzy taką spójną, estetyczną całość. Więc tak tu połączenie z taką trochę bardziej wiosenną spódnicą, ale na jesień, czy też nawet zimę, bo jak włożycie pod to grube rajstopy, no to mówię, tu jest kaszmir, pod spód, no.
A też długi, długi but, nie? Więc tak naprawdę tak, że gdzieś tam fajnie rozświetla ten kolor właśnie tej spódnicy też.
Grzeje, tak. Tak. Całą stylizację. I pod spód oczywiście wkładacie sobie na przykład body z ANSIN, takie z serii Invisible i macie już cieplutko i jest naprawdę dobrze. To teraz pokażę Wam, jak tę spódnicę wystylizować z jasnymi butami i ogólnie z jasnymi ubraniami. Będzie tak trochę jaśniej, a co, przecież w zimie nie tylko w czarnych kolorach się chodzi, tak? No to lecimy. To słuchaj, na górę założysz sobie Ten oto piękny golf.
Torebkę odstawiam. Dobra.
A ja Wam przypominam, że wszystkie rzeczy, które Wam prezentujemy, macie podlinkowane w opisie pod filmikiem, także możecie tam zaglądać, jak macie ochotę. To okej. Mamy część stylizacji dopiero zrobioną. Mówiłam Wam w jednym z odcinków, że bardzo ryzykowne jest zakładanie czarnych butów do jasnych stylizacji na górze. I to jest jeden z przykładów. Wiecie, jak to w modzie. Nie można używać słowa zawsze albo nigdy, bo jak się coś fajnie ogra i tak dalej, to można bardzo wiele, właściwie nieskończenie możliwości w modzie. Natomiast tak najczęściej czarny but nie pasuje do jasnej stylizacji na górze, więc połączymy sobie go z jasnymi butami. Znaczy tę stylizację z jasnymi butami. Dobra.
No to tak widać, bo to od razu odcina proporcje, nie?
No właśnie, no okej. I mamy teraz jasne buty. Kolejnym krokiem, który bym tutaj zrobiła, żeby poprawić tę stylizację, to podciągnęłabym talię, a więc, znaczy pokazałabym talię, a więc podciągnęłabym ten sweter trochę do góry. I znów tak, że tak powiem, tak na ukos bym go włożyła, żeby się fajnie prezentował. I tak jak Wam mówiłam na początku odcinka, ta stylizacja to jest przykład, gdzie nie podwijałabym rękawów, bo według mnie to fajnie wygląda. Tak są tutaj, wiecie, jest podkreślona talia, jest gdzieś tam biodro, tu tego. Mi się przynajmniej tak podoba, jak tak właśnie nonszalancko te rękawy sobie wiszą. I co teraz do tej stylizacji? Torebkę musimy dobrać. Tak, torebka tutaj, nie dajemy torebki nigdy w takiej stylizacji. No znów, nigdy, sorry, nie można takiego słowa używać, ale raczej nie dajemy czarnych akcentów, tylko właśnie takie jasne. I ta stylizacja głównie, no, wygląda tak bardziej, powiedziałabym, wiosennie, ale na jesień nieraz też mamy takie dni, gdzie jest trochę słonecznie. Dzisiaj na przykład tak było, który jest dzisiaj 8 chyba listopada, a jest pięknie słonecznie w Krakowie. Więc to tak też fajnie wygląda, szczególnie jak mamy taki właśnie słoneczny, jasny dzień. I na to, jeśli chodzi o płaszcz, to założyłabym też coś jasnego. O, i proszę bardzo. I mi się też bardzo podoba, jak właśnie z płaszcza wystają te rękawy wtedy. To tak stylowo też ciekawie wygląda. Wybaczcie, bo tu nam mikrofon obniża ten...
A to na słoneczne dni to jeszcze okulary może.
A no to proste, słuchaj. Oksy niech wjeżdżają. Tutaj też na przykład widzicie, ja mam w ogóle w swojej szafie, to już pewnie zauważyłyście, moja minimalistyczna szafa, ja mam dwie pary okularów. Jedne mam takie bardziej streetwearowe, właśnie czarne, a drugie mam takie bardziej, bym powiedziała, kobiece i one mają szylkret, czyli takie są brązowo-karmelowe. I one wtedy też lepiej będą wyglądały do tej stylizacji niż czarne. No i plus ten styl bardziej pasuje do tej stylizacji, ponieważ no ze spódnicą to jest bardziej taka kobieca stylizacja, a te są, przyznacie, takie bardziej uliczne, tak? Więc w sumie moja minimalistyczna szafa ma dwie pary okularów i powiem Wam, że mi wystarczają. <laughs> Także wiecie, te na kobieco, <laughs> te na ulicznie. No i dobra, i mamy taką stylizację.
Pięknie, pięknie wyglądasz. To lecimy dalej. To następną stylizację zrobimy na bazie tego oto swetra, czyli tego kremowego swetra i do niego zestawimy coś na dole. No to Emi, załóż sobie tę oto piękną spódnicę kaszmirową do tego swetra. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. To nie zakładaj butów, bo już wiem, że te nie będą pasować. To ja Ci dobiorę zaraz jakieś ładne. Dobra, to mamy bazę. Tą spódnicę w ogóle jako ciekawostkę Wam powiem, można nosić tak, albo można ją przesuwać na bok, ale nasza baza jeszcze nie wygląda, spokojnie, zaraz ją tutaj doprawimy. Więc tak, do takiej spódnicy dobrze założyć obcasy, jakieś wygodne, żeby można było przechodzić. Dobra, już z butami wygląda to trochę fajniej, a teraz kolejny krok, który zrobimy w tej stylizacji, żeby ją poprawić, żeby lepiej się prezentowała, to tutaj już zdecydowanie podwinęłabym rękawy, bo mamy i długą spódnicę, i kozak, i oversize'owy sweter, więc daj proszę rękę. Moją gumką sobie tutaj podwiniemy, tak żeby się utrzymały te rękawy, bo tutaj mamy taki szerszy rękaw, więc on się trochę trudniej trzyma. Jeśli nie znałyście tego triku z gumką, to więcej tego typu trików znajdziecie w mojej książce Filozofia Stylu, którą można już zamawiać i już ona trafi do Was wkrótce. Znaczy nie wkrótce, już jest wysyłana na bieżąco. Więc jak dziś zamówicie, to za około 1-2 dni robocze będzie u Was. Tak. Tutaj nam tylko ten mikrofon spada. I kolejna rzecz, to wkładamy sobie znów koniecznie do środka, żeby nam się nie zaburzyły proporcje, żeby podkreślić miejsce szczupłe, jakim jest talia. Ewentualnie ja bym ten sweter nawet jeszcze tutaj z tyłu włożyła. I też pytacie na przykład, czy zawsze wkładać z tyłu, czy czasem wypuszczone, czy zawsze wyciągnięte z tyłu i tak dalej. Wszystko, dziewczyny, zależy w stylizacji. To trzeba zawsze próbować, zobaczyć do lustra, dlatego że każda tkanina, każda stylizacja, każdy zestaw będzie inaczej ze sobą współgrał, więc trzeba do tego zawsze indywidualnie podchodzić. Ok, no i mamy to. Taka jesienna, bardzo ciepła stylizacja. Spódnica z kaszmiru, sweter z wełny i domieszki kaszmiru. Do tego sobie dorzucimy <laughs> do wszystkiego pasującą torebkę, która ta czy ta? Co myślicie? Nie, ta krótsza będzie chyba fajniej wyglądać, nie? Tak bardziej, no.
Mi się ta bardziej podoba, no.
W końcu to moje. Dobra. No i tak. No i słuchajcie, no i mamy kolejną stylizację, taką bardzo ciepłą, bo znów można pod to ciepłe rajstopy włożyć, można pod to jakieś body cieliste, białe włożyć. Mamy grzejącą wełnę i kaszmir, także zima bądź jesień nie straszna. Dobra, to lecimy z następną stylizacją, żeby nie było czarno-biało, chociaż jak wiecie, ja kocham takie połączenia, uważam, że są piękne, ale wiem, że nie wszyscy takie lubią, więc żeby się zrobiło trochę kolorowo, to wystylizujemy Emi tę oto sukienkę. Ta jest wykonana w 100% z wełny z merynosa i jest bardzo, bardzo ciepła. To jest sukienka dla zmarzluchów, naprawdę. Zaraz zobaczysz, Emi, ona jak ją założysz, jest taka naprawdę gruba.
O, ale czuć już gramaturę.
Odwróciłam z złej strony, sorry, o, tak się <laughs> prezentuje, a zaraz zobaczymy na tobie. I prawdopodobnie do niej będą te buty, więc możesz w nich zostać.
Dobra.
Poczekamy. To mamy Emi w tej malinowej sukience z merino. I teraz, jak widzicie, ona jeszcze nie wygląda dobrze na niej. Ta sukienka, można ją stylizować zależnie od sylwetki. Ja na przykład spoko wyglądam w takiej niewystylizowanej, ale według mnie Emi będzie lepiej wyglądać, jak ją zepniemy paskiem. Zobaczymy. I teraz, jak używacie paska do takich sukienek, to pamiętajcie, że kluczowe jest to, jak ułożycie materiał, dlatego że on może na pierwszy rzut oka się nie ułożyć dobrze, ale jak sobie tutaj troszkę popracujecie z tym materiałem, to Wam może z tego fajna stylizacja wyjść. I tutaj również koniecznie podwinąć rękaw. Zobaczycie, to jest ta magia. Wiem, że już to mówiłam nieraz na kanale, no ale naprawdę to tak działa. Jak się odsłoni ten nadgarstek, to bardzo często ta sylwetka się robi taka zgrabniejsza.
Fajny jest też ten, że jest opuszczony tutaj ten.
Rękaw, podoba Ci się to? To dobrze.
Podoba mi się to, no.
Bo były właśnie rozkminy, bo to jest od nas ANSIN sukienka i właśnie były rozkminy w biurze, czy opuszczony rękaw, czy klasyczny. Ja byłam za tym, żeby był opuszczony, bo uważam, że on robi taki większy, lepszy akcent na talię i nadaje tej sukience takiego bardziej ulicznego stylu, nie? Że ona nie jest taka super sztywna, elegancka, tylko czy taka klasyczna, prosta, ale jest taka trochę pomieszana właśnie z tym ulicznym stylem. No i proszę bardzo, mamy tak, do tego moja droga torebka. Proszę bardzo. Nie wiem, czy nie będę Ci okularów dawać. No i można też tak. To jest naprawdę super, super ciepła sukienka, dziewczyny. Jak jesteście zmarzluchami i szukacie czegoś bardzo ciepłego, to w tej sukience będzie Wam ciepło. To co, dziewczyny, lecimy z kolejną stylizacją. Chciałam pokazać Wam żebyście wykorzystywały jesienią krótkie spodenki, które często leżą i czekają na wiosnę i lato. A jeśli macie takie, które są z trochę grubszego materiału, no bo lnianych nie będziemy nosić jesienią ani zimą, albo jakichś takich bardzo cienkich, z cienkich tkanin. Natomiast na przykład te są wełniane, z takiej tkaniny o, powiedziałabym, średniej grubości gramaturze i pokażę Wam, jak można je nosić jesienią do kozaków i innych elementów. Także zakładaj, Emi, będziemy tu coś tworzyć. No to mamy Emilkę w naszej kolejnej bazie do stylizacji, czyli te wełniane spodenki, rajstopy, kozaki. Pokaż je z boku w ogóle, one są przepiękne. Skąd ty je masz?
Massimo.
Z Massimo. Przepiękne. A z tego roku czy z zeszłego? Z poprzedniego roku.
Poprzedniego, ale pewnie są jakiś podobny model.
Może są, ale pięknie wyglądają. Mają taką szeroką cholewkę. Nasze body z ANSIN. No i co? I do tego, słuchaj, zarzucę Ci Twoją marynarę za 22 zł. Tak. I tu nawet nie byłoby konieczne podwijanie tych rękawów, bo moim zdaniem jak masz odsłoniętą nogę i dekolt odsłonięty, jakby dużo tutaj odsłaniamy, więc według mnie te zasłonięte rękawy nie zaburzają tak proporcji. Jak ktoś woli, no to można je podwinąć, ale według mnie jest git. Oj, słuchaj, kochana, żeby Ci dodać trochę streetwearowego looku, to damy
Przepraszam, jaka to marka?
Yves Saint Laurent. Dobrze powiedziałam?
Dobrze.
I co, można tą albo tą torebkę. W sumie obie by pasowały, obie by fajnie wyglądały. Nie? Chyba czarna, no taki klasyk. Dobra, no i git. I na to można by było czy to czarny, czy szary płaszcz zarzucić. I wiecie, taka stylizacja nawet gdzieś na jakieś urodziny, do klubu, na drinka, albo na soczek, albo na randkę na przykład. Albo jak macie taką niezobowiązującą pracę, to też można by było ubrać. W sensie, jak to zabrzmiało, macie <laughs> niezobowiązującą pracę. Wiecie, o co chodzi? Nie, no taką w sensie, że niewymagającą, o tak to miałam na myśli. Czyli, że na przykład, no ja bym mogła tak wpaść do siebie do pracy, tak, do biura. No, tak, ale no są miejsca, gdzie te spodenki będą za krótkie. Dobra, koniec tego gadania. Czas na ostatnią stylizację. Tak, ostatnią stylizację zrobimy na bazie spodni z LILYSILK, które są z wełny. Słuchajcie, dzisiaj mamy piękne składy, po prostu jedwabie, wełny, merino, kaszmiry. Same, słuchajcie, same przyjemności.
Czuć to w ogóle w chwycie.
Mamy takie spodnie z szeroką nogawką, no takie w kratę klasyczne. I do tego chciałabym, żebyś założyła coś ekstra.
Zobaczycie, co to jest. I w tej stylizacji zależało mi, żeby do spodni założyć coś bardziej takiego sexy, właśnie z tym wycięciem, body z golfem, które możecie nosić na jesień, ale nie jest, jak widzicie, do końca zabudowane. Dzięki temu to tak wygląda trochę sexy. I te spodnie są takie w stylu bardziej biurowym, plus szara krata i tak dalej. Można oczywiście zestawić, wiecie, z golfem, z białą koszulą i tak dalej, wtedy będzie elegancko, tak? Jak ktoś woli. Ale tutaj chciałam zaproponować coś dla Emi, takiego bardziej coś innego, coś takiego bardziej sexy, a więc z tym body.
Coś innego.
Do tego bym założyła płaskie buty, mokasyny. Tutaj też długość nogawki jest taka, że nie zakładałabym do tego obcasów, bo i też o tym piszę w książce, jaka jest prawidłowa długość. U Ciebie mogłyby one być jeszcze tak dosłownie o pół centymetra dłuższe, tak żeby się oparły jeszcze bardziej na bucie. To wtedy by były już takie idealne przy Twoim wzroście. A ile Ty masz wzrostu?
1,68 m.
Właśnie, mogłyśmy to na początku powiedzieć, bo często o to pytają. A rozmiary, jakie ma Emi na sobie, macie też w opisie pod filmikiem. Nie, ja bym tak zostawiła, już bym marynarki nie nakładała. Tak jest, wiecie, fajnie. Na przykład też gdzieś na jakieś takie mniej formalne spotkanie. Do tego torebka. No i proszę. Trochę elegancko, trochę sexy. Tak nam wyszło. Dobra, to co? Słuchajcie, chyba mamy to. 8 stylizacji na jesień i zimę. Dajcie znać w komentarzu, która stylizacja najbardziej przypadła Wam do gustu. Ja bardzo dziękuję Emi za udział w odcinku,
Ja bardzo dziękuję również.
że mogła na swoich kształtach zaprezentować ubrania, bo ja, tak jak mówię, <laughs> mogę Wam stylizacje ciążowe pokazywać w tym czasie. Tak, także dzięki za udział i że mogłaś zainspirować dziewczyny. Mam nadzieję, że nam się to udało. No i co? Dzięki, że jesteście i do zobaczenia w kolejnym odcinku już za tydzień.